Dobry wieczór, dobry wieczór. Słuchajcie, dzisiaj taki nietypowy, krótki live, ponieważ jestem wymęczony. Dzisiaj mnóstwo pracy. Dłuższego live'a sobie jutro zrobimy wieczorem, porozmawiamy, odniosę się też do Waszych komentarzy.
Na początek kilka słów wprowadzenia, zwłaszcza dla osób, które niedawno dotarły na nasz kanał, dołączyły do naszej małej społeczności. Chodzi o temat wiarygodności wiadomości, które podaję. Podam tylko dwa przykłady, które ocencie sami, czy powodują to, że to, co ja mówię, jest wiarygodne. Kilka miesięcy temu pokazywałem screen z Twittera. Jakiś tam pan pod pseudonimem ukrywający się Tananka Tapanka, niby wódz indiański. Z wiadomości, które posiadam, jest to wysoko postawiony działacz i polityk partii rządzącej. Odpalił się tam, że powinno mnie odwiedzić kilku smutnych panów i tak dalej, dopytać się, skąd ja mam takie wiadomości, że to nie podlega pod tajemnicę dziennikarską i tak dalej. A kilka dni po tym miałem rozmowę z policją niemiecką, która została zobowiązana przez niemiecki wywiad do sprawdzenia mojej osoby na wniosek polskich służb specjalnych. Więc myślę, że <laughs> to jest wystarczająca rekomendacja do tego, żeby stwierdzić, czy jestem wiarygodny, czy nie, podając pewne wiadomości. Dzisiaj wiadomość bardzo, moim zdaniem, niepokojąca. Otóż źródło moich informacji, oczywiście nie powiem, kto to jest, ani jakimi kanałami, bo też już próbowali podchody robić do mnie. Tak, a czego używasz do wymiany wiadomości i tak dalej. No dobrze. Nie powiem tego. Nawet nieważne zresztą, to jest nieistotny element. Do czego zmierzam? To źródło moich informacji jest dosyć wysoko postawione w Warszawie. Powiedzmy tak, najogólniej. Powstał plan, jak zachęcić jeszcze większą ilość ludzi do zażycia preparatu. Ja nie mówię, że to się stanie, bo ta osoba też tego nie twierdzi, ale już jest plan. Więc istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że tak się stanie. Możecie powiedzieć, że Pawlo zwariował, bajki, następny foliarz, szur i nie wiadomo co tam jeszcze. Ocencie to sami, czas pokaże. Jak do tej pory wszystkie wiadomości, które podawałem z tego źródła, się sprawdzały. Włącznie z zalakowanymi kopertami do jednostek wojskowych. Także możecie sobie to wszystko sprawdzić w moich live'ach.
Otóż te nieloty mają taki plan, że na jesieni, jak będzie słabo szła kampania zażywania preparatu wiadomego, tudzież trzeciej dawki, bo już się obawiają, że po zażyciu dwóch ludzie już tak mniej chętnie będą biec po trzecią, więc chcą wprowadzić, przynajmniej taki jest plan, godziny dla zaszczepionych, dla niezaszczepionych, przepraszam bardzo. Godziny dla niezaszczepionych, tak, zakupowe. Oczywiście nie mogą zabronić dostępu do podstawowych środków, jakim jest chleb, mleko i tak dalej, i tak dalej. Więc wymyślili sobie tak, że w związku z tym, że ludzie pracują, najprawdopodobniej to będą ostatnie 2 godziny przed zamknięciem sklepu, będą to tak zwane godziny dla niezaszczepionych. Wtedy będziemy mogli iść sobie zrobić zakupy, kupić chlebek, mleko, a jak ktoś rano kupował sobie bułeczki na śniadanko, no to sorry, już nie kupi. I to będzie tak w ich mniemaniu zachęta do tego, żeby jednak, ach, to jak ja mogę dopiero o 20 iść na zakupy, żeby dzieciom na następny dzień ugotować obiad, to prawdopodobnie ci ludzie pójdą i zażyją ten preparat. Chcecie, wierzcie. Nie chcecie, nie wierzcie. Ja nikogo nie mam zamiaru przekonywać, że to jest prawda. Ale mówię to teraz poważnie. Moje źródło wiadomości, które do tej pory mnie nie zawiodło i wszystkie wiadomości, jakie podawałem z tego źródła, się sprawdziły. Właśnie taką mi dzisiaj podał wiadomość. Jeżeli uważacie, że to jest ważna wiadomość, udostępniajcie to. Być może niektórzy się zastanowią, do czego to zmierza. Dziękuję za to, że byliście. Dziękuję za to, że udostępniacie to również po zakończeniu. Widzimy się jutro na dłuższym live'ie o 20. A póki co, <laughs> mimo wszystko, pełen optymizmu. Nie damy się. Pozdrawiam Was. Jak zawsze uśmiechnięty.